Trójca, Bóg Ojciec, Bóg Syn, Bóg Duch Święty. W Trójcy Bóg jeden, nigdy nie pojęty. Bóg Ojciec przedwiek z siebie Syna rodzi. Bóg Duch od Ojca i Syna pochodzi. Syn Boży stał się człowiekiem dla Ciebie, wziął duszę, ciało, abyś Ty był w niebie. Począł się z Ducha Świętego bez męża, zrodziła Panna, starłszy głowę węża. Trzy
Drodzy bracia i siostry w Chrystusie, gromadzimy się na tym cmentarzu przy grobach najbliższych i znajomych. Naszą miłością ogarniamy też zmarłych, których groby znajdują się na innych cmentarzach, w dalekich, nieznanych nam miejscach. Wszyscy oni oczekują zmartwychwstania, oczekują naszej pamięci modlitewnej. Drodzy bracia i siostry w Chrystusie, stajemy nad grobami kapłanów. Od niejednego z nich otrzymaliśmy chrzest święty i inne sakramenty. Kapłani głosili nam Słowo Boże i niejednokrotnie nas napominali, wskazując na nasze zbawienie. Zanieśmy za nich gorące prośby do Jezusa Chrystusa, Najwyższego i Wiecznego Kapłana, który ich powołał do świętej służby głoszenia Ewangelii, do kierowania ludem Bożym i sprawowania sakramentów. Módlmy się za zmarłych papieży, biskupów, kapłanów, diakonów, aby zostali włączeni na wieki do społeczności apostolskiej. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za zmarłych biskupów, kapłanów pracujących w naszej diecezji, kleryków, zakonnice, zakonników, aby wszyscy spotkali się w domu Ojca z braćmi, którym służyli w imieniu Chrystusa. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za zmarłych kapłanów, którzy pracowali w naszej parafii, aby otrzymali nagrodę za wierną służbę. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
nie Szóste nie cudzołóż, siódme nie kradnij, ósmy fałszu nie mnóż. Dziewiąte żony nie żądaj bliźniego, dziesiąte ani żadnej rzeczy jego. Pięć kościelnego mamy przykazania, dni święte święcić z dawnego podania. Słuchaj mszy świętej w dni święte uczciwie, zachowaj posty, jedząc wstrzemięźliwie. Czyń spowiedź szczerą blisko Wielkiej Nocy, weź ciało Pańskie dla duszy pomocy. Siedm sakramentów, chrzest i bierzmowanie, ciała krwi Pańskiej także przyjmowanie. Spowiedź, kapłaństwo i małżeństwo święte i namaszczenie przed śmiercią przyjęte. I tać przyczyna boskiego karania, że człowiek łamie jego przykazania. Aby się dusza dostała do nieba, zostawać w wierze katolickiej trzeba. Co Kościół rzymski daje do wierzenia, trzymaj statecznie, a pewnyść zbawienia.